Po ponad czterech miesiącach pracy nad moim projektem zbliżamy się do ostatniego odcinka zbudowania zamku adminów. Dziękuję wam za wszystkie propozycje, jakie zostały wprowadzone do zamku, bo dzięki wam zamek wygląda jak ma wyglądać. A przede wszystkim dziękuję wam za wspólnie spędzony czas na live'ach i za dobrą zabawę. Zanim przejdziemy do głównej tematyki odcinka, zapytacie się mnie, kiedy wystartuje zamek adminów. No to odpowiadam. Na nowej edycji Hiplaya. A kiedy będzie nowa edycja Hiplaya? Wakacje. Teraz są wakacje. Okej, wakacje. A wakacje wciąż trwają. Poza tym wszystkie informacje o zbliżającym się evencie znajdziecie na oficjalnej stronie serwera hiplay kropka p l. Wszystko już wiecie? Jeśli zabrakło jakichś pytań, które będą dotyczyły eventu, to śmiało piszcie, a ja postaram się na nie odpowiedzieć. Myślę, że możemy już przejść do głównego tematu filmu, czyli opowiedzenie wam, co mnie skłoniło do budowy właśnie takiego zamku. Porównamy obecny zamek z poprzednim, ponieważ przez niego musiałem wywnioskować parę błędów i myślę, że więcej już nie powinny się powtórzyć. Zanim wejdziemy do środka, prosimy o wysłuchanie głównego dyrektora budowy i infrastruktury Minecraft hiplay spółka z o o, który osobiście zatwierdził ukończenie budowy.
Oficjalnie akceptuję i zatwierdzam ten zamek. Bo mnie o to prosili. Po raz kolejny. Dziękuję.
Update, który wam przedstawię, nazywa się Great Final Update. Oto kolejna nazwa dla zamku.
W całej mapie zostały wprowadzone nowości takie jak lasy, wiele lasów, począwszy od zarośniętych bagien, aż do zwykłych, najzwyklejszych, jakie możecie spotkać wszędzie. Moim pierwszym zamysłem było zagospodarowanie tego lasu na tyle, aby wydawał się gęsty, lecz zrezygnowałem z tego pomysłu. Dlaczego? Po pierwsze, brakowało mi czasu wklejenia drzew po mapie, a taka robota jest nudna i uciążliwa. Wyobraźcie sobie, jak wy w podstawówce robiliście kiedyś wycinanki. Teraz już wiecie, jak to jest. Po drugie, przypuszczam, że nie będzie rozgrywała się tutaj za często jakakolwiek akcja ze strony graczy. Oczywiście, detale są wprowadzone jak najbardziej, ale gdybym wklejał blisko siebie wszelakie drzewa, wiele osób mogło pogubić się w lesie, a nawet kampić. Chciałem temu zapobiec. Nie spodziewaliście się tego, że nikt inny nie wpadł na taki pomysł, że walka o zamek może odbywać się zarówno na powierzchni, jak i pod nią? Wprowadziłem do planu kopalnię tylko dlatego, że obecna walka w Minecrafcie nie obędzie się bez beczek i bez trapów. Jak wpadniesz do takiego trapa, zazwyczaj jesteś bezradny i nic nie możesz zrobić. Tak było w przypadku poprzedniego eventu, gdzie pierwszym zamysłem było pozbycie się wszystkich beczek i zmuszenie graczy do czystego P V P. Był to mój błąd i wywnioskowałem z tego pewną lekcję. Kopalnia jest skonstruowana w otwarty teren, gracz nie musi męczyć się z bieganiem po jaskiniach, szukaniem wyjścia albo innych graczy. Oczywiście to miejsce posiada tra- parę trapów i beczek, a to przyjdzie na to pora, kiedy je odnajdziecie. Zamek posiada klimat spustoszenia. Nie odnajdziecie zbyt wiele zadbanych budynków, wiele obiektów jest zniszczonych i zarośniętych, gdzie natura daje o sobie znać. Wprowadziłem taki design, aby zachęcić wiele osób do korzystania z takiego samego stylu co ja, ponieważ piękno można wyrazić na wiele sposobów. Plus jeszcze tego zawiera mnóstwo detali, a ja myślę, że poprzedni zamek nie posiadał ich zbyt wiele. Mimo tego zamek też był budowany ponad cztery miesiące. Nie zapominajcie o możliwości rozporządzenia pierwszą flanką, gdyż macie możliwość wpływania na rozgrywkę poprzez stawianie klocków, niszczenie ich i tak dalej. A osoby broniące zamku nie mają zbyt dużej dominacji na tym terenie.
Nie ukrywam tego, że dużo elementów zaczerpnąłem z poprzedniego zamku, no bo ym, po prostu nie wiedziałem, co mogę innego zbudować w to miejsce. Oto przykłady. Targ. Może ten obecny nie jest jakoś żywy w dużej ilości kolorów, ale swój klimat zachowuje i czuć spustoszenie. Za bardzo nie ma tutaj czego cennego szukać, ponieważ te miejsce zostało już wcześniej splądrowane. Środkowy mur. Ten mur ma zazwyczaj za zadanie dzielić zamek na wiele kategorii. Na przykład w starym zamku obiekty i placówki przed murami pełniły głównie funkcję rozrywkową, natomiast za bardziej politycznie, kulturowo i gospodarczo. Tutaj za bardzo nie ma znaczenia, gdzie co jest, ponieważ wszystko jest ze sobą zmieszane, a mur pełni głównie funkcję obronną. Ciekawe, czy na evencie w miarę to się sprawdzi. Sejm. Środek nieco jest podobny, ale w małym stopniu. Sejm, który widzicie, został zaczerpnięty oto właśnie z tego zdjęcia. Mam nadzieję, że widać trochę różnicy. W końcu demokracja jest domem Grecji. A co takiego wprowadziłem nowego? Sąd. Jakiś wymiar sprawiedliwości w mieście musi istnieć. Zastanawialiście się wcześniej, dlaczego znajdują się tutaj szubienice? Na początku sędziowie musieli jak najbardziej wydać wyrok dla skazanej osoby. Więc jakaś spójna logika musi istnieć. Kościół. Wydawało mi się, że brakowało elementów religii. Skoro jak już buduję duży projekt, to czemu w takim zamku nie może znaleźć się kościół? Basen. Mm. Może za wiele wody w niej się nie znajduje, ale jakiś element rozgrywki występuje. Jak najbardziej jest mnóstwo nowych rzeczy w zamku, jakie postanowiłem wprowadzić w życie, lecz nie będę już wszystkiego zdradzał. Sami musicie sobie przypomnieć, jak wyglądał poprzedni zamek i możecie porównać go sobie z obecnym. Dziękuję za obejrzenie mojego materiału i widzimy się na evencie.